Siemanderko, siemanderko. Co Walduś robi? Teraz jest na sikorze dwie po siódmej. A tu nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żeby się chwalić, która jest, bo ja tu jestem już od za dziesięć szósta. Spałem dokładnie pięć i pół godziny, trzy razy się obudziłem na lanie, gdyż tak mi teraz odwadnia ten organizm, jeszcze przed snem wypijam takie zero przecinek siedem nie wody, ale wody. Kiedyś to troszeczkę inaczej wyglądało. Uff. Kurwa, aż mi się łezka na czole zakręciła. Teraz co robię? Grzeję delikatnie bareczki, gdyż za chwilkę co będzie? Żołnierskie, ale pamiętajmy, nie zajeżdżajmy barków na żołnierskich, bo to się troszeczkę mija z celem. Liczy się wielkości barków, e, i pocięcia. Właśnie te wznosy bokiem, które robię, można je robić na dwa sposoby. Delikatnie odchylając ciało do tyłu, pompując tą górę. No i można je robić tak samo klasycznie, tak, z tym lekkim takim ugięciem rąk. Tak to właśnie wygląda. A co chciałem powiedzieć jeszcze, schody były, dwadzieścia minut schodów. E, po tych schodach tam wjechała bieżnia na dwadzieścia minut, ja się tylko na tym zagrzałem, bo teraz na sam koniec treningu, nie wiem, czterdzieści minut gdzieś będzie treningu, na sam koniec tego treningu idę z powrotem na schody i dobijam takie trzydzieści minut na schodach. Także tak to będzie wyglądało. Nie wiem, rzucę tam może później, jak śniadanko dzisiaj wygląda, bo lecę na pusty żołądek, tak jak zawsze. I mordeczka pozdro, piona, róbcie wszystko z głową.